Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem, że zrobię przegląd Remingtona tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem firmy Uberti w inoxie. Jak widzicie, wersja Target. Rewolwer przepracował około tysiąc sześćset kuli i pocisków, wystrzelił do siebie, z siebie. Przeważnie strzelałem naważkami jeden przecinek dwa grama, dwa przecinek cztery grama. Chociaż eksperymentowałem różne, ale musicie mieć na uwadze, że ten rewolwer nie miał też lekko, bo dosyć często ostatnio strzelam z dwa przecinek cztery grama i byłem sam bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądać yy, od strony przepaleń na ośce bębna, czy na ramie i na innych elementach. Rewolwer był myty wodą z płynem do naczyń o odczynie łagodnym. Ciepła woda i płyn do naczyń. Do-, dodatkowo stosuję Brunox plus smar do kul. Nie stosuję nic innego. Tutaj możecie sobie popatrzeć, jak to wygląda u mnie, w jakim jest stanie. Muszę też dodać, że szczerbinka od nowości była lekko odbarwiona z oksydy z lewej strony. Mogło się to troszeczkę z-, odbarwić bardziej pod względem eksploatacji, co jest zupełnie normalne. Tutaj widzimy głowy śrub w stanie idealnym. Wystarczy używać dobrych wkrętaków. Lufa od zewnątrz, stan idealny. Muszka, stan idealny. Pobojczyka nie używam do ładowania, najwyżej służy mi jako element podpórki. Jak strzelam z podpórki, to czasami po prostu na nim opieram. Tu widzimy wnętrze przewodu lufy. Stan bardzo dobry, aczkolwiek jeżeli miałbym się czegoś przyczepić, to od nowości tutaj na bruzdach były delikatne, takie delikatne w niektórych miejscach wyszczerbie-, wyszczerbienia. Ale ogólnie wygląda to dobrze i jak widzicie na lustro, czyli jest bardzo gładko, przechodzi pocisk przez takie, czy kula przez taką lufę. Sami moce-, możecie ocenić, jak to wygląda. Przepraszam za słabą jakość zdjęć. Tak ro-, zrobił mi aparat. Jest ciężko ogólnie zrobić zdjęcie przewodu lufy. Aparaty mają problemy z ostrością. No ale chociaż mniej więcej myślę, że widzicie, jak to wygląda. Korona lufy nienaruszona, bez zmian, tak jak nowa. Tutaj rama rewolweru, yy, widać delikatne wpalenie w obszarze szczeliny. Jeżeli miałbym określić, to tak może z pół milimetra wpalenia w głąb ramy to jest nic. Nie ma się czego naprawdę przyczepić.
Tutaj macie na zbliżeniu. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda tylna ściana ramy rewolweru. Przy naważkach, które stosuję, można by się spodziewać, że będą jakieś obicia czy jakieś mocne przytarcia. Nic z tych rzeczy. Jest tutaj tylko delikatne otarcie. Zupełnie normalne. Przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda popychacz bębna. Nowy popychacz bębna wygląda odrobinkę inaczej. Tutaj producent zdecydował się zastosować popychacz bębna wykonany z nieco bardziej miękkiego metal, materiału, więc on zmienia troszeczkę swój kształt pod wpływem wielu cykli pracy. Aczkolwiek praca mechanizmów działa bez zarzutu, więc nie widzę sensu, żeby tam się zagłębiać. Tutaj mamy kurek od strony czołowej, od zbijania kapiszonów, żadnych poważnych wgniotek. Stan bardzo dobry. Tutaj mamy oś bębna. Na osi bębna nie ma praktycznie żadnych wpaleń. Naprawdę jak przesunę paznokciem po tej, po tym przebarwieniu tutaj, które widzicie na samym środku, nie ma tam żadnej bruzdy. Pokazywałem Wam wcześniej, jak to wyglądało w piecie po przebiegu tysiąc siedemset wystrzałów. Wyglądało to, yy, wyglądało to po prostu inaczej. Było, to, było tutaj już wpalenie na ośce, nawet po znacznie mniejszym przebiegu, nawet po przebiegu pięćset. Tutaj mamy frezowanie w bębnie, delikatne wytarcia, nie mające żadnego wpływu na, na pracę mechanizmów czy na pracę samej broni. Stan dobry co najmniej. Tutaj możemy zobaczyć, jak wygląda rysa obwiedniowa na bębnie i wgniotki na bębnie. Tutaj mamy blokadę bębna. Blokada bębna, stan bardzo dobry. Żadnych przetarć, żadnych, yy, żadnych odkształceń profilowych. Stan praktycznie idealny.
Tutaj możemy zobaczyć, jak wygląda rękojeść. Nic się tutaj z lakierem nie wydarzyło, mimo że były myte czasami w płynie do naczyń. Tutaj możemy zobaczyć, jak, jak działa, jak pracuje rewolwer, jaki ma timing. Ogólnie bez zastrzeżeń. Blokada bębna uderza troszeczkę wcześniej przed frezem. Jest to, podejrzewam, zamierzenie konstrukcyjne w przypadku tutaj tego Uberti, po to, aby nie wyrabiała się na krańcach frezowania, żeby nie wyrabiała się wygniotka nadmiernie, żeby blokada bębna uderzała w bęben ciut wcześniej, żeby po prostu uderzenie rozkładało się na większej powierzchni, nie na samym krańcu, o to mi chodziło. Tutaj możecie sobie popodziwiać mój rewolwer, jak wygląda. Wygląda prawie jak nówka. Zresztą sami możecie ocenić. Mówię, jakoś przesadnie nie dbam, po prostu normalnie go używam, niczego nie zrywam na siłę, używam poprawnych narzędzi, w miarę dbam o czystość. Mówię, nie jestem pedantem też. I wygląda to w taki sposób. Jeszcze tutaj też muszę nadmienić, że wymieniałem sprężynę dwupalczastą, ponieważ przy tej sztuce broni sprężyna oryginalna wytrzymała czterysta wystrzałów, około czterysta wystrzałów. Nie za dużo, więc wstawiłem tutaj sprężynę dwupalczastą od Pietty, leciutko ją usprawniłem i wyregulowałem odpowiednio i spodziewać by się można, że na bębnie powstanie z powodu tego, że ta sprężyna ma większą troszeczkę siłę, yy, mocniej sprężynuje, że coś się wydarzy z yy, bębnem, że bęben będzie nam się obijał mocniej czy znacznie mocniej. Nic takiego tutaj nie miało miejsca, tylko ta sprężyna została po prostu wyregulowana, yy, żeby zbijała troszeczkę, żeby obijała troszeczkę delikatniej. Szczelina w tym rewolwerze jest na poziomie zero przecinek zero pięć do zero przecinek jeden. Yy, ogólnie rewolwer się nie zacina, yy, szczerbinka się nie wykręca, tak jak niektórzy z Was pytali, yy, znaczy pytali, mówili, że no szczerbinki w targetach one wypadają, wykręcają się. W mojej sztuce nic takiego nie ma miejsca. Podczas całej sesji na strzelnicy nie zgubiłem nigdy, nic mi się nie zluzowało. Jedynie jeżeli na przykład wziąłem, yy, źle położyłem, za dużo tą szczerbiną ruszałem, yy, w ten czas czasami mogła się tam troszeczkę poluzować, ale jeżeli jest poprawnie przykręcona, nic się nie dzieje. Ogólnie praca spustu jest bez zmian, yy, spust jest sportowy od samej nowości rewolwera.
Także myślę, że to wszystko na dzisiaj. Tak z grubsza przynajmniej, nie zagłębiałem się zbyt mocno, nie rozkręcałem dzisiaj tej broni. Po prostu nie jest to wymagane, gdyż praca mechanizmów wewnętrznych jest, działa bez zarzutów, tak nowy. Więc myślę, że na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, cześć.